Siemano, z tej strony Darcio, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania, lecimy z filmem. Dzisiaj, tak jak sami możecie zauważyć, miło mi jest was powitać w dość pracochłonnym dla mnie materiale, ponieważ dzisiaj podejmę się przedstawienia wam wszystkich nawiązań kulturowych w Stardust Crusaders i na samym starcie powiem, dlaczego zaczynam właśnie od Stardust Crusaders. Odpowiedź jest w miarę oczywista, ponieważ przedstawieniem nawiązań Phantom Blood oraz Battle Tendency zajął się już na polskim YouTubie Nagral. Także koniecznie zapraszam na jego oba filmy, aby czuć się w miarę ogarniętym. I tak na początku muszę dodać, że ze względu na ogromną ilość nawiązań w głównej mierze do muzyki, postanowiłem podzielić ten materiał na takie dwa osobne człony i tak dzisiaj przedstawię wam wszystkie nawiązania do bardziej filmowej oraz ogólnie popkulturowej strony medalu, a w następnym poświęcimy się niemal w 100% nawiązaniom muzycznym, których jest cała masa. Ponieważ, jak wiadomo, Araki zawsze przy wymyślaniu jakichś nazw lubi zainspirować się jakimś albumem, kawałkiem bądź samym zespołem. Zaczynając ten, myślę, dość długi materiał, zajrzyjmy wpierw do celi więziennej, ponieważ już na starcie naszej przygody z trzecim partem Jotaro czyta sobie Weekly Shonen Jumpa, w którym, jakbyście nie wiedzieli, wtedy wydawany został jego własny part, a dla ciekawostki dodam, że aktualnie Araki przerzucił się na miesięcznik. Sam Jotaro według tego, czym podzielił się z fanami Araki, został lekko zainspirowany hollywoodzkim aktorem o imieniu Clint Eastwood. I rzeczywiście, między innymi patrząc na jego pozycję ze skierowanym palcem w sam środek kamery, można odnieść takie wrażenie. Jak wszyscy doskonale wiemy, kryjówka Dio znajdowała się w Egipcie i co ciekawe, mogła być to inspiracja piosenką Ronniego Jamesa Dio o tytule właśnie Egipt. Kiedy Joseph przełącza kanały telewizyjne za pomocą Hermit Purple w Singapurze, na ekranie możemy dostrzec naprawdę kilka interesujących nawiązań. Pierwszym z nich jest oczywiście pojawienie się programu telewizyjnego dla dzieci o tytule Doraemon i jestem serio w stanie się założyć, że niektórzy z was chociaż raz słyszeli o tej bajce, ponieważ pomimo bycia dość popularną w samej Japonii, była ona emitowana również u nas, m.in. na kanale Disney XD. W kolejnym przelatującym programie natomiast jesteśmy w stanie dostrzec Marlona Brando, który wtedy występował w jednej ze swoich najsłynniejszych ról, jakim była oczywiście postać Don Vito Corleone w filmie Ojciec Chrzestny. Tak przy okazji możecie napisać, kto z was oglądał i na pewno przypnę tej osobie serduszko. Ostatnim nam możliwym do zidentyfikowania programem jest spektakl zrobiony przez Whoopi Goldberga pod tytułem The View, bądź po prostu The Vision. Jean Pierre Polnareff został nazwany na cześć francuskiego muzyka Michela Polnareffa. Natomiast Mohamed Abdul został nazwany na cześć amerykańskiej piosenkarki Pauli Abdul. Ulubionym muzykiem postaci, jaką jest Jotaro, jest Toshinobu Kubota, natomiast Kakyoina jest rzecz jasna Sting. Zastanawialiście się może kiedyś, czym był inspirowany wygląd standa Abdula? No a więc ogółem ludzie kojarzący mitologię egipską powinni mieć już jakieś swoje teorie, ponieważ Wychodzi na to, że wyglądowo Magician Zoreddo najbardziej przypomina postać Horusa, czyli potężnego egipskiego boga posiadającego głowę ptaka oraz tułów człowieka. Dla niewiedzących jest to egipski bóg nieba, wojny oraz polowań. W ogóle weźmy się, zatrzymajmy jeszcze na moment w tej mitologii egipskiej, ponieważ tutaj mamy do czynienia z jeszcze jednym dosyć interesującym bóstwem, jakim jest rzecz jasna Anubis. W serii widzimy go pod postacią mitycznego miecza i jak się okazuje, ten wygląd nie jest wcale przypadkowy, ponieważ nawiązuje on swoim działaniem do tak zwanych przeklętych mieczy, które przejmowały kontrolę nad swoimi właścicielami. A co ciekawe, Anubis był właśnie postrzegany jako taki bardziej bóg śmierci, a wiadomo, że w tamtych czasach miecze głównie do tego doprowadzały. Pamiętacie może stand Ebony Devil? No a więc podczas oglądania mieliście pewnie jakieś skojarzenia z horrorami typu Annabelle czy też Child's Play. Otóż sam stand wychodzi na to, że jest bardzo podobny do laleczki Chucky, znanej m.in. właśnie z filmu Child's Play. Natomiast stand Yellow Temperance najprawdopodobniej został zainspirowany postacią kosmity z filmu The Blob. Ogólnie sama fabuła filmu koncentrowała się na dziwnej mazi, która przybyła z kosmosu i w momencie pochłaniania wszystkiego na swej drodze stawała się znacznie silniejsza oraz większa i nawet doszło do takiego momentu, że była większa niż budynek. Podczas pobytu w hotelu Annie dowiadujemy się od niej samej, że wcześniej zameldował się tutaj niejaki John Lennon z zespołu Beatles. Co prawda później sama przyznaje, że było to kłamstwo, ale no zawsze to jakieś nawiązanie do popkultury, prawda? W tym też wątku możemy dowiedzieć się trochę o przeszłości postaci Jotaro, ponieważ dowiadujemy się, że kiedy coś go dręczy, to po prostu nie może zasnąć. Po czym dodaje, że to pewnie dlatego, że w dzieciństwie naoglądał się serialu kryminalnego Columbo i stąd jego zmysł detektywistyczny. W ogóle, kiedy nasza wspaniała grupa odkrywa ciało całkowicie w dziurach, Polnareff porównuje gościa do sera z kreskówki Tom i Jerry, a tej serii raczej wam przedstawiać nie muszę. W momencie spotkania przez Polnareffa Judgment prosi go o zostanie jeszcze sławniejszym twórcą komiksów niż sam Walt Disney. I tutaj udało mi się dostrzec sprytne nawiązanie do jednej z bajek samego Disneya, jaką jest oczywiście Aladdin, gdzie to jak wiadomo również występywał tajemniczy Dżin. Co więcej, w tej samej scenie w tle możemy dostrzec m.in. komiksową postać pułkownika Cliftona z serii o tym samym tytule. Dla ciekawostki dodam, że jest to komiks z produkcji francusko-belgijskiej opowiadający kryminalne losy tytułowego bohatera. Po zmienieniu Polnareffa w dziecko chowa się on za drewnianymi drzwiami. Alessi wtedy też niszczy te drzwi swoim toporkiem, po czym wkłada głowę w otwór, nawiązując tym samym do filmu The Shining. Przy okazji wypowiada słowa Polnareff: jestem tutaj. Oczywiście ta scena jest dość popularna i wielokrotnie używana jako templatka do memów, także raczej ją wszyscy doskonale znacie. W momencie, kiedy nasi bohaterowie zostali uwięzieni przez High Priestess, postanawiają oni rzucać w jej stronę drobne komplementy ze względu na jej możliwe zauroczenie pod kątem Jotaro.
I wśród nich znalazło się nawet miejsce dla nawiązania do postaci Audrey Hepburn, ponieważ Kayoin mówi, że brzmi ona jak prawdziwa ikona kina. Imię Polnareffa wszyscy doskonale znamy, Jean Pierre Polnareff. Natomiast najprawdopodobniej inspiracją do tego rozwinięcia imienia Araki uczynił imię francuskiego aktora Jean-Paul Belmondo. We francuskiej wersji dubbingu Stardust Crusaders podczas ataku standa The Sun Joseph pyta, czy ich wrogiem nie jest przypadkiem niewidzialny człowiek. Jest to oczywiście nawiązanie do postaci o tej samej nazwie, która zadebiutowała w roku 1897 i przy okazji taka kwestia pasuje również do postaci Josepha, który jak wiemy jest wielkim fascynatem starych produkcji filmowych. Podczas odbywającej się w rezydencji Dio słynnej już walki Polnareffa z Vanillą Ice woła on imię Avdula, przybierając tym samym pozę podobną do tej jak wkurzony Goku, kiedy woła imię Frizy. Jest to oczywiście panel z sagi Namek, kiedy to Friza po pozbyciu się Krillana jest przeklinany przez świeżo zmienionego w Super Saiyana Goku. Ale tutaj nie kończą nam się easter eggi do uniwersum Smoczych Kul, ponieważ w końcówce rozdziału 254 Za Warudo formuje dłońmi ruch podobny do ikonicznego już Kamehameha. Potężne użycie przez Dio Road Roller zostało najpewniej zainspirowane identycznym ruchem użytym przez Kinnikumana w pierwszym odcinku anime o tym samym tytule. Stand The Lovers wygląda wręcz identycznie jak robot z filmu Card Cat, który miał swoją premierę w 1986 roku. Ogółem cały wątek poświęcony karcie kochanków jest mocno inspirowany na opowieści science fiction Fantastyczna Podróż. W pewnym momencie naszej podróży do Egiptu grupa zaczyna temat jazdy na wielbłądach, co Joseph kwituje tym, że nauczył się na nich jeździć po obejrzeniu filmu Lawrence of Arabia z 1962 roku. W momencie, kiedy Dio wsiada do samochodu Wilsona Phillipsa, po czym każe mu przejechać przez tłum, możemy dostrzec latające plakaty oraz książki oparte o serię książeczek Gdzie jest Wally? I nie, nie chodzi mi tutaj o te animacje Pixara, tylko o taką brytyjską serię książeczek z łamigłówkami dla dzieci. I uwaga, bo to naprawdę <laughs> niesamowite, w angielskiej wersji ostatniego odcinka Stardust Crusaders Jotaro po złamaniu nogi wypowiada następującą kwestię. Gdyby to był Dziki Zachód, bohater powiedziałby: jest samo południe. Jest to oczywiście nawiązanie do gry Overwatch, a dokładniej postaci Cole'a Cassidy'ego, którego co ciekawe dubbinguje w angielskiej wersji ta sama osoba co Jotaro w angielskim JoJo. Postać N'Doula jest oparta niemal w 100% na postaci Zatoichiego, który to był bohaterem serii filmów skupiającej się wokół niewidomego mistrza ostrzy o tym samym imieniu. Kojarzycie może film Enter the Dragon? Ogółem w tym filmie jest taka jedna ikoniczna scena, kiedy to bohater dotyka swojej nowo zdobytej rany, Po czym zlizuje to, co pozostało mu na palcach. Taka scena ma miejsce również w serii JoJo, kiedy to Pet Shop robi dokładnie ten sam gest, ale dla odmiany za pomocą swoich skrzydeł. Pod koniec partu, kiedy Jotaro chce się upewnić, że Joseph to na pewno nadal Joseph, pyta go, kto zagrał główną rolę kobiecą w filmie Tarzan, Człowiek Małpa. Ten oczywiście, jak na prawdziwego konesera starych kultowych filmów, odpowiada poprawnie, że była to aktorka o imieniu Boderek. Przy okazji możecie napisać, czy oglądaliście kiedykolwiek jakiś film bądź animację o Tarzanie. Chętnie poczytam, który jest waszym ulubionym. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do wbicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do następnego. Bye!